Cześć, z tej strony Krzysztof z K M Programs. Jak zawsze serdecznie zapraszam Cię na kolejne spotkanie w ramach kursów programowania K M Programs. Dzisiaj powiemy o kilku nowych właściwościach, które weszły wraz z językiem Python trzy dziesięć i które pozwalają jeszcze lepiej pracować nam z mechanizmami podpowiadania typów. Serdecznie zapraszam. W Python możesz stosować unię, czyli Union Types, które pozwalają sugerować, jaki typ lub typy może posiadać rozpatrywany obiekt. Przeanalizujmy funkcję SumItems, która jako argument przyjmuje items. Chcemy, żeby to była lista, która przechowuje w sobie liczby albo całkowite, albo zmienno-przecinkowe. Przed Pythonem w wersji trzy dziesięć możemy zasugerować taki typ, dołączając odpowiednie typy list oraz union z paczki typing, a potem pisząc list i w kwadratowych nawiasach union, po czym znowu piszemy kwadratowe nawiasy, a w środku umieszczamy float przecinek int. W ten sposób mówimy, chcemy argument będący listą, którego elementy mogą być albo typu float, albo int i właśnie taką sumę zapisujemy za pomocą unii. Jak widzisz, ten zapis nie jest zbyt przejrzysty, dlatego w Pythonie od wersji trzy dziesięć wprowadzono nowe rozwiązanie, które z wykorzystaniem operatora bitowego O R pozwala znacznie skrócić taki zapis i uniknąć importowania dodatkowych elementów do Twojego skryptu. Zwróć uwagę na nagłówek funkcji SumItems, który możesz zapisać od Pythona w wersji trzy dziesięć. Items dwukropek list, a następnie w kwadratowych nawiasach piszemy float, operator bitowy O R, int. Jest znacznie krócej oraz znacznie ładniej. Nie musimy też nic importować. Podobnie możesz wykorzystać ten operator do zasugerowania, że argument ma być na przykład typu str lub none, co przed Pythonem trzy dziesięć mogło być zapisywane z wykorzystaniem jeszcze innego typu optional, który również trzeba importować z paczki typing. Nowy sposób zapisywania unii w Python od wersji trzy dziesięć jest zdecydowanie jedną z ważniejszych właściwości tego języka i na pewno jeszcze nieraz spotkasz się z nią podczas implementowania różnych funkcjonalności Python. Przykładowo mamy funkcję isinstance czy issubclass, które z powodzeniem pozwolą wykorzystać Ci nowy sposób definiowania unii.
W Python możesz również definiować aliasy, które pozwolą wprowadzić do Twojej aplikacji przejrzyste nazwy dla zdefiniowanych typów. Mamy na przykład alias point, który oznacza, że kiedy użyjemy tej nazwy, chodzi nam o tuple, który przechowuje w sobie dwie liczby zmiennoprzecinkowe. Albo alias triangle, który sugeruje nam, że interesuje nas tuple, które będzie mieć w sobie trzy elementy typu point, które zdefiniowaliśmy przed chwilą. Ten zapis może budzić jednak pewne wątpliwości. Może bowiem ktoś pomyśleć, że point czy triangle to nic innego jak pewne zmienne globalne, które później będę chciał wykorzystać w innym miejscu. Dlatego w Pythonie od wersji trzy dziesięć wprowadzono do paczki typing nowy typ type alias, który pozwala nam podkreślić, że kiedy piszę na przykład point i przypisuję mu tuple float float, to chodzi mi o alias. Po dwukropku piszemy type alias. Od tej pory nie ma już niejednoznaczności. Oczywiście dalej wykorzystujemy taki point czy triangle, tak jak zawsze, kiedy pracujemy z aliasami. Przykładowo mamy funkcję f, która jako argument przyjmuje obiekt, którego sugerowanym typem jest właśnie typ aliasowy o nazwie triangle. Jak widzisz, Python w wersji trzy dziesięć daje nam bardzo dużo ciekawych nowych opcji, które sprawią, że pisanie kodu Python będzie jeszcze przyjemniejsze i jeszcze łatwiejsze. Nie zapomnij w opisie tego filmu odnaleźć link do nagrania, na którym tłumaczę, jak używać innego mechanizmu, który jest z nami w Pythonie od wersji trzy dziesięć, czyli Structural Pattern Matching. Jeżeli chcesz poznać język Python jeszcze lepiej i zacząć używać go w profesjonalny sposób, serdecznie zapraszam na moje szkolenia.